Dzisiejszy odcinek zaczniemy od tego. Szedłem wrzucić papiery, a tu nowe, zapakowane. Chociaż może i nie nowe. Zobaczmy. No, wygląda jak nowe. Zestaw do raklety. Czego tu ludzie nie wywalą. A tutaj niedawno powywozili wszystkie śmieci i widzę, już dostawiają. Fajny stoliczek na kółeczkach. Do tego super sprzęt grający. Lampa LEDowa. No kiedyś to było marzenie, takie radyjko. A dzisiaj stoi wyrzucone na śmietnik. Takie to czasy. Kolejny dzień. Kolejna walka. Mocowania rynien. Będą większe rynny, były tu pięćdziesiątki, będą setki. Tak sobie klient zażyczył, żeby mu było łatwiej czyścić. Bo te pięćdziesiątki to faktycznie troszkę za małe były. Działamy. A oprócz tego wjeżdża buła. Tak to dzisiaj wyszło. Na dzisiaj mamy koniec. Jeszcze nie jest skończone. Tak to sobie wymyśliłem. I tutaj będzie sobie spadać. Dzisiaj kolejny dzień walki. Rynny już przycięte. Teraz montujemy tylko te listwy. I będziemy tutaj dach kończyć. Później wymiana ścian. Zobaczymy, jak to wszystko przyjdzie. Tu jeszcze jest nieskończone, no bo tutaj miała przyjść beczka na deszczówkę, ale finalnie jej nie będzie, więc można to też zakończyć. I tyle. Tak wyszedł przód. Rynna ładnie schowana. Nie wiem, czy będzie widać, bo może być słońce. Może razić. Tu ładnie wszystko docięte. Jeszcze tylko muszę te maty podocinać. Później polakierować i będzie. Będzie pięknie. A tak to wyszło na gotowo. Bardzo ładnie. Elegancko. Wszystko pouszczelniane. Super. Jadę właśnie, bo na ogłoszeniach widziałem, że jest coś do oddania. I stoi to na zewnątrz.
Dotarłeś do celu.
Haha, jest. Już wam pokazuję, co to jest. Tam stoi. Zaraz wezmę, to wam pokażę. O, <clears throat> już w aucie. A to jest coś takiego. Listwa nagłośnieniowa firmy Chyba firmy Samsung. Tak jest, Samsung. Była do oddania. Ktoś dał ogłoszenie, że stoi na zewnątrz, można przyjechać sobie zabrać. Wezmę, zobaczę, powinno działać. Będę robił testy. Pieniądz leży na ulicy, ja to zawsze powtarzam. Trzeba tylko umieć się schylić. A to będzie dobry początek do mojego wyzwania, które chcę zacząć, żeby uzbierać na paletę ze zwrotami. Myślę, że gdzieś tak granica to będzie osiemset euro. To będzie zawsze parę groszy. No to jest tak na spokojnie. Zestaw już jest w piwnicy, przetestowany był. Wszystko śmiga, aż miło. Brakowało kabla zasilającego do subwoofera, ale to znalazłem w swoich kablowych zbiorach. Teraz wam dokładnie pokażę, co to jest. Opa, to jest taki model tej listwy. A co było tego? Pokażę wam ten subwoofer. Może tak. To jest coś takiego i patrzyłem sam subwoofer, to jest około czterdzieści euro. Listwa to jest około siedemdziesiąt, więc myślę, że za stówkę będzie można to pchnąć. Coś dostawili, idziemy zobaczyć, co szef kuchni poleca. Co to jest? Safe. Ktoś zrobił włamanie. Ale widać, że brutalnie się obeszli z tym sejfem. A to? Co to jest? G B C. O kurde, to jakaś maszyna. Multibind dwieście trzydzieści. To chyba do łączenia kartek ze sobą. Tak mi się wydaje. Dobra, jestem tutaj. Już jest ciemno. Ale musiałem auto wziąć, bo bez auta nie nada. Oj, to cholerstwo ciężkie. Zaraz wam pokażę i powiem, co to za maszyna. No i dobra, ten sprzęt to jest jakiś sprzęt biurowy do wykrawania otworów, do, do, do szykowania kartek do segregatorów. I tu tutaj różne otwory wycina. Gdzieś tu jest pokazane, tu są takie szyny. I tu jak się naciska, no nie, to nie tu. Tu się naciska. A nie, tu się naciska.
Tu, tam robi dziury. Tu na jaką kartkę. Zobaczymy. Takie maszyny widziałem po siedemdziesiąt osiemdziesiąt euro. Zobaczymy, czy ktoś się na nią połasi. I tak, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj był dzień, można powiedzieć, dobroci. Dostatku. Wpadł taki osuszacz. Raz użyty. Używałem go na budowie. Robiłem pokój, który był zawilgocony w piwnicy. Teraz ten dom został sprzedany i panu, którego pracowałem, właściwie pracuję, powiedział, że wszystko, co chcę, mogę zabierać. Druga sprawa, wzmacniacz. Denon, nie wiem ile kosztuje. Muszę zobaczyć, to wszystko będzie sprawdzone i wystawione na sprzedaż. Tak samo ten e, osuszacz muszę zobaczyć, bo nie mam pojęcia, ile to kosztuje. No razem z tą butlą, do której zlewa się woda. Ale do najciekawszego przejdziemy. Tutaj. I tutaj będzie trochę dłuższe wideo, bo wiem, że w tych pudełkach są aparaty fotograficzne tego pana taty. Muszę zobaczyć, co jest, co działa, co nie działa. Więc może przejdźmy do tych rzeczy takich trochę mniej ciekawych. Dwa głośniki firmy T A. To jest stara niemiecka firma. To jest model Helios MIDI jeden. Ponoć bardzo dobre i no to mówił właściciel, że fajne, bardzo fajnie grają. A tą firmę znam, to jest stara, stara firma. Bodajże niemiecka. Tak mi się wydaje. Tak, made in Germany. Ym, zaciski stolackie, długie, takie nie wiem ile z pół metra mają. Trzy dostałem. Listwa taka do cięcia blatów na przykład. Fajna, mocowana na gumy. Na ściski. Więc to sobie zostawię, na pewno mi się też przyda. Yy, a, ta piła. Tą piłę chyba widzieliście w odcinku, jak opróżniałem ten yy, warsztat. No i ten pan stwierdził, że sobie chce zostawić, a teraz doszedł do wniosku, że w sumie on jej nie będzie potrzebował, więc mogę ją zabrać. Wygląda jak nowa, nie wiem, może jest raz użyta. Chociaż sądząc po stanie jej, to powiedziałbym, że jest nówka. To sobie zostawię na pewno.
Bo narzędzia, na, narzędzi nie sprzedaję raczej, no chyba że mam podwójnie albo potrójnie, bo przeważnie mi się to przyda do moich prac. Teraz przechodzimy tutaj do aparatów i tego wszystkiego będziemy to rozpakowywać razem. Zobaczymy, co tu jest. I to mówię od razu, to wszystko będzie lądowało na sprzedaż, bo jak wiecie albo i nie wiecie, zbieram pieniądze teraz, bo chcę kupić paletę ze zwrotami konsumenckimi. I wszystko, co nie potrzebuję albo nie mam co z tym zrobić, wszystko sprzedaję i te pieniądze chcę przeznaczyć na tą jedną paletę. Dobra, może przejdźmy do tego pierwszego kuferka, zobaczymy, co tu jest. I później będziemy te bardziej chaotyczne mm, pudełka otwierać, sortować, sprawdzać. Dobra. Zobaczmy. No jest aparat jakiś, obiektyw jakiś. Co to jest za aparat? Minolta. No to jeszcze chyba jest na, na filmy, z tego co widzę. Ale co to za model jest? A, zobaczmy może tak. A. Minolta Dynax siedem X E X I. No, wygląda całkiem ładnie. Odłóżmy ją. Tu jest, podejrzewam, do niej obiektyw. Jak to kurczę wyjąć, tak żeby tego nie porysować. O, może tak. O kurde, kawał rury. Ale widać, że ten obiektyw już swoje przeszedł. Gdzieś jest powgniatany. Czy działa? Czy nie działa? Ciężko powiedzieć. Nie wiem, nie znam się. No, szkło jest całe, ale jest też rysa. Taka widzę duża tutaj. O. Więc podejrzewam, że może na części. Gdzieś tam ktoś będzie mógł to wykorzystać. Zobaczymy. Dobra. Tu jest pierwszy kuferek. To takie było najbardziej usegregowane. Czemu się nie zamyka? Kuferku, zamknij się. Dobra, kuferek się zamknął. Jest tutaj jakiś kartonik Bugatti. To jest torba jakaś. Nie wiem, no co to jest. Wodoodporna. O, z takim yy, tym zatrzaskiem fajnym. I tu w sumie jakieś kable. Kable i instrukcja obsługi. No i stara kamera. No, ta kamera to wątpię, żeby coś była warta.
Tu jeszcze coś po rusku, jakiś stempel jest. Co to jest? Soniacz na baterię. No jakby działała, to ja jestem... No ja no raczej wątpię, to raczej szans nie ma, żeby to się włączyło teraz. Ale widziałem, ładowarki też gdzieś są. Będę szukał. Dobra. To pakujemy. Odstawimy na później, będziemy sprawdzać ceny. Teraz tak. No mnie raczej ogląda publiczność starsza, więc będzie wiedzieć, co to jest. Nowo zapakowane kasety wideo jeszcze, oryginalne. Tutaj to podejrzewam, że to są mm, takie kasety, co się wkładało do dyktafonów, czy czegoś takiego. One też są nowe, zapakowane. Też pójdą, pewnie ktoś jeszcze z takiego czegoś korzysta albo zbiera. Tu jest jakaś lampa błyskowa. Zobaczmy, co jest w środku. No jest lampa błyskowa. Mhm. Wygląda też jak jakby była nówka. Będziemy wszystko sprawdzać, testować, wystawiać. To na później. Tu mamy aparat. Jakaś Minolta. To jest czymś o, oproszkowane. To nie jest Minolta siedem tysięcy. Nie wiem, zobaczymy. To to jest chyba taki pradawny selfie stick do aparatów, tak mi się wydaje. Nie wiem, bo ja w fotografii nie siedzę. To to wiem, że to jest lampa błyskowa. Zobaczymy dalej. Tutaj to widzę, że te aparaty to są takie trochę zabytki. No zobaczmy, co to, co to jest. Do tego nie idzie wyciągnąć. Co to jest za aparat? Arette? Chyba tak to się czyta. Nie wiem, ja się nie znam. Tego nie wiem. Trzeba, to wszystko będzie trzeba posprawdzać. To jest chyba do naklejania zdjęć, to zupełnie niezwiązane z tematem. To nie mam pojęcia, co to jest. To jest żarówka, podejrzewam, do lampy. Tu jest jakiś aparat stary też.
Voigtlander? Nie wiem, jak to się czyta. Vito B. Jakiś niemiecki na pewno. Sądząc po nazwie. Idziemy dalej. O kurde, to trochę ciężkie. Ale jest ich tutaj aparatów. Tu jest Canon jakiś stary. Prima sto pięć. To już taki jest z nowszych, no ale, ale stare. Na dzisiejsze czasy to stare. To? Co to jest? To raczej aparat nie jest. Nie wiem, czy jest do przewijania zdjęć. Z Kodaka coś. Nie wiem. No, są jakieś etui. Ładowarka. No, podejrzewam, że już ta bateria to już szlak jasny trafił. Tu jest, o, lornetka. Leica, to jest dobra firma. Tu też jakaś lampa błyskowa. O, jakiś flash shoe adapter. Co to jest, jakaś przesłona? Chyba jakaś przesłona. O, tutaj to jest do klisz. To jak ktoś jest młodszy, może nie wiedzieć, tutaj się klisze wsadzało. Lecimy dalej. Się wyłączyło. To nie wiem co to. Podejrzewam, się zapamiętało. Tu jest jakiś obiektyw. Telekonwerter. siedemnaście razy. Nie wiem. Muszę sprawdzić, zobaczyć. Tu są jakieś zaślepki do obiektywów. Baterie. Adapter, jakieś filtry. Baterie. Akumulatorki. No, to trzeba będzie zobaczyć na spokojnie w domu. Mm. To wygląda... O kurczę. Jedną, rę... Jedną ręką to można sobie A, yy, dyktafon. Grundig. I do tego są właśnie te bateryjki, bateryjki, te kasety, o których mówiłem. <laughs> To jest dopiero zabytek. Ale fajne. Myślę, że za parę groszy znajdzie jakiegoś nabywcę, zbieracza. Ładnie wygląda. Mi się podobają takie retro rzeczy. Dobra, przechodzimy do drugiego, w sumie trzeciego już pudełka. Lumix, jakaś lejka. O, to już jest chyba na karty. Ale już wygląda tak, jest oznaczenie S D, to już jest na karty S D. Już wygląda lepiej. Młodziej. Tu jest ładowarka do Lumixa. Kamerka kolejna. Sony. Zobaczymy. Tu są jakieś bateryjki, to podejrzewam, że to mogą być do, do lejki. I tutaj są też karty pamięci. Jakieś. Więc to jest raczej... A nie, to jest do Canona. To jest jeszcze coś innego. To są kable. Mnóstwo kabli. Jeszcze więcej kabli. To jest do, do tego wzmacniacza, co mam. Na to wychodzi. Philips. Jakiś kabel. Tu jest też jakiś pilot tej samej marki. Więc piloty są. To dobrze. To jest pilot, podejrzewam, do kamerki Sony. No reszta to są kable i jakieś paski do, do mocowania kamer. Dobra, to zostawimy tak. Popakujemy to w miarę ładnie, żeby nie uszkodzić. O. I ten aparat o, tutaj na górę delikatnie, żeby go nie uszkodzić, broń Boże. Dobra. I tu. Tu jest karton. Nie wiem, co w tym kartonie jest. Na pewno coś jest, bo ciężki. Ja pierniczę. Nie chcę nic mówić. Ale on wygląda Kurde, czy to było użyte w ogóle? Nie wiem. Jest w oryginalnym kartonie. Nie no, chyba było użyte, bo opluty jest ten obiektyw. Ale dobra. Kolejny aparat. Chyba sklep z aparatami założę. Tu jest laser Boscha. Nie wiem, ile taki kosztuje. Też parę groszy na pewno. Z mocowaniem, ze wszystkim do oddania. To jest ładowarka bodajże do kamerki. Są kable, kable, kable. Jakaś książka Minolta. To jest bodajże urządzenie do robienia tych takich y, ramek z kliszą, co się później wyświetlało na rzutniku. Albo się oglądało. Nie pamiętam, jak się nazywa, to jest ten Dia Ramen, ale nie wiem, wygląda... Kurczę, teraz to otworzyć, wygląda, że to jest jeszcze chyba nowe. Teraz zobaczymy. Ojej, otwieraj się. Mhm. Reflektor. Wygląda dobrze. Nie wiem, będę sprawdzał ceny. Wystawię to wszystko i zobaczymy, co ewentualnie na tym uda mi się zarobić. Chcecie się dowiedzieć więcej, to oglądajcie. Ja ten film już raczej będę kończył, bo już się dość długi zrobił. A Was zapraszam do oglądania i do relacji z tego, ile na tym zarobię i czy uda mi się kupić tą paletę. Trzymajcie się.